Dzień dobry Państwu. Jestem kolejny raz na wielkiej uroczystości Świątyni Opatrzności Bożej. Jako stały darczyńca od lat, który uczestniczę tutaj w, w, w wszystkich poczynaniach i działaniach świątyni związanych z rozbudową. Jestem dzisiaj również tu na uroczystości, tym bardziej, że dzisiaj jest wyjątkowa uroczystość, wspaniała, bo mamy relikwie Bożych sprowadzane, mamy Dzień Dziecka, mamy wybory prezydenta, uroczystości co niemiara. Więc z wielką przyjemnością i radością się tutaj spotykam. Jestem kolejny tu raz, tak jak powiedziałem, i, i miło mi tutaj spotkać. Spotykam też tutaj ekipę, która mnie tutaj, prawda, zaprasza, żebym kilka słów powiedział, więc z wielką przyjemnością, a ponieważ jestem z Ursynowa, sąsiedniej, sąsiedniej parafii Świętego Tomasza, więc tutaj do tej świątyni z wielką przyjemnością zawsze przyjeżdżam jako darczyńca. Czuję, czuję tu wielki sentyment i radość, że takie, taka uroczystość tu się odbywa i że mamy taką piękną świątynię Opatrzności Bożej, która jeszcze będzie rozbudowywana, którą znam dokładnie i będę uczestniczył na tyle, ile, ile będę mógł w stanie. Dziękuję ślicznie, wszystkiego dobrego życzę.